Cześć, witajcie na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku opiszę Wam stylizację metodą trzech żeli. Całkiem niedawno zagraniczne grupy włosowe były zalane właśnie zachwytami nad metodą trzech żeli. Po angielsku ona się zwie 1, 2, 3 Gel i została wymyślona przez blogerkę Honest Liz. Metoda ta polega na niczym innym jak nałożeniu na włosy naraz trzech różnych żeli. Myślę, że większość z Was wpadła na to już kiedyś metodą prób i błędów, że łączyła dwa, trzy bądź kto wie, może nawet cztery żele naraz. No i przez takie właśnie eksperymentowanie mogliście dojść do wniosku, że właśnie łączenie różnych żeli ze sobą daje takie fajne efekty trwałości i fajnej definicji skrętu. Metoda ta jest głównie przeznaczona dla osób, które mają problem z nadmiernym puchem, zwłaszcza w jakieś takie wilgotne dni. Mają problem z utrzymaniem skrętu oraz w ogóle z jego definicją. Dlatego też powinna się sprawdzić przede wszystkim właśnie na falach bądź po prostu o lokach o takim niższym skręcie typu 3A. Cienkie włosy powinny uważać z nią, ponieważ może przeciążyć. W końcu nakładamy tutaj aż trzy produkty, trzy różne żele. Aczkolwiek tak czy inaczej bym próbowała, bo niektóre cieniasy też sobie chwalą tę metodę. Tylko trzeba pamiętać, żeby wtedy nakładać troszkę mniej każdego żelu, czyli na przykład jeżeli normalnie stosujecie groszek żelu do stylizacji, no to podzielcie sobie ten groszek jakby na trzy części i każda z tych części to będzie po prostu inny z tych trzech żeli. Przed nałożeniem tych żeli ważne jest nałożenie jakiegoś kremu albo odżywki bez spłukiwania, ponieważ no te trzy żele jednak mogą przesuszyć włosy. Aczkolwiek no, nie jest to reguła, pamiętajcie, żeby eksperymentować, ale raczej się zaleca po prostu to robić. Moja rada jest taka, żeby te trzy różne żele zawierały właśnie różny pH i wtedy będą się fajnie uzupełniać. I tak na przykład ja dzisiaj Wam pokażę mycie, które będzie właśnie się zaczynało od nałożenia Cantu aktywatora jako odżywki bez spłukiwania kremu. Potem pójdzie Deva Curl Light Defining Gel, czyli proteiny. Później nałożę humektanty w postaci Kinky Curly Curling Custard i na koniec wszystko ładnie jeszcze utrwalę Syossem Men Power Hold. No on jest taki pseudoemolientowy, w sensie on jest jakby pusty pod względem pH, ale ma polimery, które jakby mają troszkę działanie emoliencyjne, bo też zapobiegają tej ucieczce wody z włosa. No i dodatkowo utrwalają fajnie skręt. Metoda trzech żeli być może też pomoże Wam uratować jakiś żel, który Wam się nie sprawdza.
Na przykład jakiś żel może Wam bardzo fajnie definiować włosy, ale niestety nie ma holdu, nie ma tego trzymania i po godzince fryzura to jest jeden wielki puch. No i wtedy właśnie dołożenie dwóch dodatkowych żeli pomoże utrzymać ten efekt tego skręcenia, z tym, że jeszcze właśnie utrwali ten efekt na dłużej, nawet nie wiem, do 2 dni, ale to oczywiście już kwestia indywidualna. Ja już mam wpis na blogu, jeżeli chodzi o metodę trzech żeli. Miałam także wyzwanie na Instagramie, więc podlinkuję to wszystko. Będziecie mogli sobie zobaczyć efekty u różnych osób. I wiecie co? Niektóre cienkie włosy o takim malutkim skręcie typu 3B, 3C często narzekały na tę metodę. Nie dlatego, że nie wiadomo co złego im zrobiła na głowie, ale dlatego, że właśnie mają cienkie włosy i one chcą objętości, a zamiast objętości miały po prostu piękną definicję, a często definicja zabiera właśnie objętość, no i to im się nie podobało w tej metodzie. No nie wiem, no zawsze można też oczywiście jakoś tam eksperymentować wtedy, żeby więcej jakichś proteinowych żeli dołożyć, czy coś takiego, no ale tak z grubsza właśnie Wam mówię, że niektórym to nie służyło. Sama na przykład odradzałabym, żeby nakładać 3 żele, które mają mocne polimery typu PVP i tak dalej, ale w wyzwaniu były też osoby, które używały takich 3 żeli typu jeden taft, nie wiem, złoty, niebieski i na koniec jeszcze Syoss Men Power Hold. I im to w ogóle wyszło mega, bardzo fajnie i w ogóle no zajrzyjcie, ale jestem w szoku, bo ja bym miała już taką twardą i suchą skorupę, więc no co włosy to wiecie, inna reakcja, trzeba eksperymentować, ale myślę właśnie, że na pierwsze razy dobrze sobie skomplementować te żele, żeby właśnie było taki pechowy w miarę zestaw. Okej, to ja Was teraz zapraszam do mojej łazienki, gdzie zobaczycie właśnie, jak aplikuję te żele, jak je wygniatam. No i później do Was też wrócę z efektami, chociaż w sumie to są już efekty, tylko sobie już tutaj związałam rozkoszą, ale możecie zobaczyć, że tutaj mam takie o ruloniki, no nie wiem, światło trochę też tak pada, że nie widać, ale mam nadzieję, że mimo wszystko widać. No nic, to zapraszam. Umyłam włosy Cantu co-washem, potem nałożyłam na 5 minut proteinową herbatę, spłukałam tą odżywkę i właśnie mam takie ociekające wodą włosy. I teraz najpierw muszę nałożyć na nie krem, żeby te żele po prostu nie przesuszyły moich pasm. Następnie zacznę nakładać 3 żele. I są jakby różne sposoby ich nakładania. Niektórzy nakładają pierwszy żel i wgniatają, tak? Potem drugi żel wgniatają, trzeci żel wgniatają. Niektórzy nakładają żel metodą Praying Hands, pierwszy, gniotą. Potem drugi żel znowu Praying Hands, gniotą.
No i trzeci żel Praying Hands gniotą. Niektórzy nakładają pierwszy żel Praying Hands, drugi żel Praying Hands, trzeci Praying Hands i na końcu wszystko razem gniotą. Myślę, że też są jakieś miksy tych metod, zależy, co kto lubi. Jeżeli nakładacie pierwszym sposobem, czyli wszystko od razu wgniatacie, no to na pewno te włosy też będą miały wtedy większą objętość, ale tak jak mówię, możecie to zmiksować, że dwa pierwsze żele, nie wiem, Praying Hands i gniecienie, a potem od razu trzeci żel wgniatamy. To już zależy od Was. Ja raczej lubię drugi motyw, czyli że Praying Hands gniotę lekko, Praying Hands gniotę i Praying Hands i gniotę już tak do końca. Zaczynam od nałożenia Cantu. No i takie mam wygnieciuchy. Jak zawsze zawijam je w turban i potem przenoszę do dyfuzora, który znajduje się w pokoju. No to wracam do Was już po wysuszeniu włosów dyfuzorem. Takie są sucharki. No już widać, że są takie bouncy, bouncy, sprężynujące. No i przejdę do odgniatania i będzie właśnie finalny efekt.
Tak więc podsumowując, metoda trzech żeli ładnie definiuje włosy, utrwala skręt, chroni przed puchem, jednak dla włosów, które lubią objętość, są cienkie, rzadkie, no może im się po prostu nie sprawdzić. Dajcie znać, czy próbowaliście takiej metody, może sami gdzieś tam właśnie eksperymentując doszliście do takiego wniosku, że te kilka żeli nałożonych razem fajnie wpływa na Waszą fryzurę. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!